Jeżeli masz przy sobie bliską ci osobę, zapewne mówi ci ona o różnych sprawach i problemach. Wtedy jej po prostu wierzysz. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć właśnie o tym odczuciu. Jest to rzecz o niemałym znaczeniu i mam nadzieję, że większość z Was się ze mną zgodzi, że bardzo łatwo można to u kogoś stracić. O czym mowa? Oczywiście, że o zaufaniu. U mnie właśnie tak się zdarzyło. Przez tą sytuację tego zaufania nie mogłam zbudować przez długi czas, nawet u bliskich mi osób. Lecz w pewnym momencie poznałam mojego dzisiejszego powiernika dosłownie wszystkiego. Nauczył mnie on, mój przyjaciel, że to zaufanie nie przychodzi od tak. Pracowaliśmy i prac- pracujemy nadal nad tym, lecz obecnie jestem w takim momencie, że potrafię z trudem, ale potrafię obdarzyć kogoś zaufaniem. Co to daje? Oparcie, świadomość tego, że nie jesteś sam, sama, że masz osobę, której możesz się wypłakać lub opowiadać o trudnych momentach. Po prostu wygadać się z poczuciem bezpieczeństwa. Wiesz, że gdy mówisz o swoich trudnościach, ta osoba cię słucha i to wszystko jest tylko między wami. Mam nadzieję, że gdy tego słuchasz, masz taką osobę. A jeżeli nie, to uwierz mi, że warto czekać. Ja czekałam siedemnaście lat i ta swoboda, ta szczerość w relacji tylko ją uskrzydlają. Zaufać dzisiaj jest trudno, ale szukaj. Szukaj tej właściwej osoby. A jeżeli nie chcesz zaufać komuś, zaufaj samemu sobie.